Witam serdecznie wszystkie zodiakalne koziorożce na czytaniu na miłość. Styczeń 2021. Zobaczmy, co w sferze miłosnej chcą Wam przekazać energię. Przy okazji zapraszam wszystkich do subskrybowania, do lajkowania, do zostawiania komentarzy pod moimi filmikami. Dziękuję już tym, którzy to zrobili, którzy się angażują. Zapraszam również do czytań prywatnych. Informacja znajduje się pod każdym filmikiem. A teraz przechodzimy do koziorożca. Miłość, styczeń 2021. Zobaczmy, jakie energie dla koziorożców w sprawach miłosnych na styczeń. A dla koziorożców los szykuje być może jakąś niespodziankę, coś, czego się być może nie spodziewacie. Może to być taki grom z jasnego nieba, czyli coś, co nie jesteście w stanie przewidzieć, a do Was po prostu w tym miesiącu przyjdzie, czyli jakaś zmiana, jakieś powodzenie, jeżeli mówimy o sprawach miłosnych, być może też przeznaczenie. Karty mówią, że będzie to prawdopodobnie jakaś wiadomość. Wiadomość, która do Was dotrze, która być może pobudzi też Wasze zmysły. To jakiś list, jakaś nowina, albo też pojawi się jakaś osoba, przyjaciel, ktoś serdeczny, miły. Natomiast Wy możecie mieć obawy, czy to jest właśnie to, o czym żeście myśleli, albo to, czy to jest ta właściwa osoba, czy jak należy postąpić, jak należy zareagować. Jest to czytanie ogólne, więc nie będziemy tutaj dokładać kart, żeby sprawdzić dokładnie, o co chodzi. Natomiast pokazuje się tu taka niemożność dokonania wyboru. Jeszcze nie mamy pełnej informacji, nie wiemy jeszcze wszystkiego i jeszcze nie jesteśmy w stanie na tym etapie podjąć właściwej decyzji. Czyli widać, że w tym miesiącu, w styczniu, Coś się zadziewa, czyli przychodzi coś do nas niespodziewanego, na co żeśmy nie liczyli. Są to jakieś wieści, jakieś listy, wiadomości, nowiny lub też kontakt z kimś miłym, sympatycznym. Natomiast my jeszcze nie podejmujemy w związku z tym żadnej decyzji. Zatrzymujemy się, musimy pewne sprawy przemyśleć. Zobaczmy, jaka karta rada dla koziorożców w sprawie miłości na miesiąc styczeń 2021. Jaka karta rada? I karta rada. Karta rada mówi, żeby nie poświęcać temu rozmyślaniu zbyt dużo uwagi, bo tu pokazuje się takie bicie się z myślami. Nie wiemy, co zrobić, nie wiemy, jak postąpić. Coś do nas dotarło, a myśmy po prostu jednym słowem zgłupieli, co w tej sytuacji, jak należy zareagować. Karty mówią, że to jest nie działać w pośpiechu, nie spieszyć się, trzeba przeczekać, przemyśleć sprawy. Być może ta wiadomość jest dla Was dużym zaskoczeniem i potrzebujecie sobie to wszystko poukładać. I karty też mówią, żeby na spokojnie nie bić się z myślami na siłę, tylko poczekać i spokojnie sobie wszystko przemyśleć i sprawy się ułożą. Dziękuję koziorożcom za to czytanie i zapraszam na kolejne filmiki.